Bogda Bodzia Chwierut. Oda do miłości. Wiersz inspirowany wierszem księdza Jana Twardowskiego Oda do rozpaczy. Miłości utracona. Wołanie daremne. Chichot o wielu twarzach. Spóźnionego dotyk, konanie. Miłości nieznana w każdym miejscu i kolorem każdym malujesz tak samo. W włosach zaplątanych, pachnących sianem. W niemocy rozkładasz ręce, błagalnym gestem prosisz o więcej. Miłości, słona bryzo, odrodzona w sumieniach, jesteś tu ze mną pośród myśli. Łaknąca Boga, wpatrzona w dzieło, co spojrzeniem dzieciny. Szukasz chleba, wolna, na łące, utracona w skarbach. Czytał Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Twórczość przedstawiona w witrynie internetowej Kształty Słów, a czytana podczas spotkań w dziesiątą rocznicę śmierci księdza Jana Jakuba Twardowskiego w Belgii. Z inicjatywy i skompletowanych materiałów od spadkobierczyni pani Aleksandry Iwanowskiej i Wirtualia Art.